Nastroje konsumentów są bardzo optymistyczne w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, pomimo złych danych epidemiologicznych. Co takiego się dzieje, że wpadliśmy w optymizm? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Witaj, Przemku. Jesteś zaskoczony?
Witaj, Zbyszku, witam Państwa. No tak naprawdę patrząc na to, na te dane o wydatkach konsumentów z ostatniego czasu, głównie mówimy tutaj o Stanach Zjednoczonych, ale też myślę, że można podobne trendy widzieć w Polsce. Można być pozytywnie zaskoczonym tym, co się dzieje. Pozytywnie w sensie takim gospodarczym, bo no, były obawy i tak naprawdę nikt tego nie mógł przewidzieć do końca, jak, jak, jak to się potoczy, bo sytuacja jest bez precedensu i to nie jest typowy cykl koniunkturalny, gdzie możemy jakby próbować modelować zachowanie konsumenta. Były obawy o to, że ten konsument pomimo ustąpienia no, jakby restrykcji oficjalnych, zniesienia ich, będzie bardzo ostrożnie podchodził do wydawania pieniędzy z dwóch powodów. Po pierwsze z takiego powodu, że no, będzie się obawiał o zarażenie się, więc w związku z tym będzie unikał no, różnego rodzaju styczności z innymi ludźmi, również na tej płaszczyźnie komercyjnej, a po drugie, że będzie się obawiać o spadek dochodów, czy to wynikający z mniej pewnej sytuacji na rynku pracy, czy, no, czy w ogóle z tego, że mogą wrócić te restrykcje i, i w związku z tym też będzie bardziej zachowawczo podchodził do, do wydatków. Natomiast te dane, które poznaliśmy do tej pory, no, sugerują, że jakby ten optymizm konsumenta cały czas jest dość znaczny. W Stanach Zjednoczonych sprzedaż detaliczna w maju wzrosła względem fatalnego, co prawda, kwietnia, ale jednak o prawie osiemnaście procent.
A właśnie, jeśli można ci przerwać. No bo tak, po pierwsze wzrosła w stopniu dwukrotnie większym niż spodziewali się analitycy, a po drugie w jednym ze swoich najnowszych raportów wspominasz, że amerykańscy konsumenci bardzo zwiększyli wydatki na ulepszenie domów i ogrodów. No to są wydatki na pewno nie pierwszej potrzeby, nawet bardzo odległej potrzeby. To chyba świadczy o jakimś wyjątkowym optymizmie.
Znaczy to wynika trochę z tego, że ludzie, którzy byli zmuszeni do przebywania w domach przez większą ilość czasu niż zwykle i być może wychodząc z założenia, że też będą częściej pracować z domu, no, starają się polepszyć ten miejsce, w którym przebywają, spędzają większą ilość czasu, więc to jest w pewnym sensie zrozumiałe, ale z drugiej strony, tak jak mówisz, gdyby konsument był bardzo zachowawczy, to jednak wstrzymałby się z tymi wydatkami, no bo by uznał, że no nie wiadomo, jak to będzie z tymi dochodami i lepiej je zaoszczędzić. Przypomnę, że w Stanach Zjednoczonych kwiecień był takim momentem, miesiącem, pomimo tych restrykcji, paradoksalnie właśnie, był miesiącem skumulowania się dochodów gospodarstw domowych, bo po pierwsze zasiłki dla bezrobotnych są teraz czasowo w U S A bardzo mocno zwiększone, po drugie w połowie kwietnia gospodarstwa domowe dostały no, takie, taki zastrzyk finansowy po tysiąc dwieście dolarów na osobę dorosłą i w związku z tym miały sporo pieniędzy do wydania i widać, że je wydały po prostu, tak? Więc jakby to jest o tyle istotne, że no, ten konsument na razie nie widać, żeby miał być jakąś kulą u nogi dla gospodarki. Oczywiście to też nie oznacza, że jakby ta perspektywa powrotu do sytuacji gospodarczej sprzed pandemii jest już usłana różami, bo no jednak różnego rodzaju zakłócenia gospodarcze mają miejsce. Firmy, wiele firm już zapowiedziało cięcie kosztów i być może do tego konsumenta dopiero dotrze to, że ta sytuacja jest gorsza. To jest raz. Dwa, no jednak w Stanach Zjednoczonych to otwarcie gospodarcze nastąpiło na dużo wcześniejszym etapie niż w Europie i już widać teraz wzrost dziennych infekcji w kilku dużych stanach. No i jeśli zresztą to, to samo widać w Polsce, gdzie, gdzie jakby ten nasz początkowy sukces no, przerodził, jakby zachęcił do tego, żeby gospodarkę w pewnym momencie bardzo szybko otworzyć, tak prawie zero-jedynkowo. No i też widać te utrzymywanie się tej dziennej liczby zachorowań na wysokim poziomie, tak naprawdę wyższym średnio niż w okresie restrykcji. No i teraz jest pytanie, jak długo to potrwa, tak? Jakby jeśli, jeśli nie uda się tego ograniczyć, jeśli to jakoś samo nie, sytuacja samoistnie się nie poprawi, no to, to może w, w końcu zacząć ciążyć znowu gospodarce i też w związku z tym konsumpcji prywatnej.
Czy wiemy coś więcej o wydatkach polskich konsumentów, na przykład analizując, za co płacą kartami?
Te dane mają banki, ale jakby z tego, co banki przekazują, no wynika, że te wydatki polskich konsumentów też rosły w maju i na początku czerwca tym bardziej. Mieliśmy długi weekend, tutaj pierwsze raporty sugerują to, co zresztą widzą nasze oczy, że po prostu ludzie wyjechali, ludzie wyszli z domów. No i tak jak mówię, podobnie jak w Stanach, to jakby może, może być taki trochę miecz obusieczny. Z jednej strony to pokazuje, że ten konsument nie popadł w jakąś, w jakiś przesadny pesymizm i to dobrze, bo to byłoby dla gospodarki niekorzystne. Z drugiej strony, jeśli to będzie skutkowało przeciągnięciem się tej pandemii, no to, no to cena właśnie za ten bieżący optymizm może być dość wysoka. Tutaj warto przywołać przykład z Chin z ostatnich dni, gdzie Chiny bardzo rygorystycznie podchodziły do restrykcji i znoszono je <clears throat> ostrożniej niż w zachodnim świecie. No i jednak okazuje się, że mimo to pojawia się jakieś nowe ognisko w Pekinie i nagle zamykane są szkoły, wprowadzane są na razie jakieś ograniczone restrykcje, ale jednak, tak? Więc to pokazuje, że to może nie być niestety tak, że możemy po prostu zamknąć ten rozdział, tak jakbyśmy wszyscy chcieli i pójść po prostu dalej.
Jak inwestorzy reagują na najnowsze zachowania konsumentów? Czego się spodziewasz w najbliższym czasie?
To znaczy na, na rynku jest bardzo dużo optymizmu teraz. Pierwsze doniesienia o <clears throat> no, drugiej fali infekcji wywołały chwilowy, chwilową nerwowość, ale ona bardzo szybko znikła. Inwestorzy widzą działania banków centralnych. To jest główny temat. Stopy procentowe są zerowe, banki centralne bardzo aktywnie stymulują rynki. Jak jakby szef Fed powiedział na ostatniej konferencji prasowej, że dało do zrozumienia, że będzie w stanie nawet tolerować bańki spekulacyjne tak długo, jak gospodarka nie wróci do stanu pełnego zatrudnienia, więc jakby no na rynku nawet, te, nawet ci inwestorzy, którzy są bardziej sceptyczni, trochę czasem nie, nie mają wyboru, tak uważają, że no, być może cena za tą politykę będzie wysoka, ale na razie ona sprzyja rynkom i w związku z tym indeksy giełdowe rosną.
Konsument jest mocny. Świadczą o tym najnowsze dane ze Stanów Zjednoczonych, ale także i z Polski. A rozmawiałem o tym z panem doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę.
Dziękuję, Zbyszku, dziękuję Państwu.